Powiedziałem rodzicom wprost, że mnie nie kochają. Zaczęło się, kiedy miałem 13 lat. Mój brat Bartek dostał ogromne przyjęcie urodzinowe w parku trampolin. Przyszło ze 40 dzieciaków. Była pizza, wielki tort, a mama planowała to całymi tygodniami. Kiedy 3 miesiące później przyszły moje urodziny, poszliśmy do włoskiej restauracji we czwórkę. Mama powiedziała, że to dlatego, że mówiłem jej, że nie chcę dużej imprezy, co było prawdą, ale tylko dlatego, że wiedziałem, że i tak by jej nie zrobili. Bartek grał w piłkę nożną. W każdy piątkowy wieczór tata wychodził wcześniej z pracy, żeby zdążyć na jego mecze. Wracali do domu o 9:00. Oboje pełni energii, odtwarzając każdą bramkę. Ja chodziłem na debaty. Moje zawody były w soboty. Mama przyszła 2 razy w ciągu 4 lat. Tata 0 razy. Kiedy zakwalifikowałem się do finałów wojewódzkich, zapytałem, czy mogliby przyjść. Tata powiedział, że musi pomóc Bartkowi przenieść rzeczy do nowego akademika. Bartek wprowadzał się 3 tygodnie później. Rzecz w tym, że nigdy nie powiedzieli, że bardziej kochają Bartka. Po prostu pokazywali to tysiącem drobnych gestów. Świadectwa Bartka trafiały na lodówkę z magnesami. Moje dostawały szybkie spojrzenie i ładnie przed wylądowaniem w szufladzie. Kiedy Bartek potrzebował nowego laptopa na studia, tata przez tygodnie szukał informacji i kupił mu taki za 6000 złotych. Kiedy mój się zepsuł w drugiej klasie, dali mi odnowionego z marketu, który zawieszał się co 2 dni. Zacząłem prowadzić listę w telefonie. Nie żeby być dziwakiem, tylko żeby mieć pewność, że sobie tego nie wymyślam. Przyjęcie z okazji matury Bartka. 800 złotych na catering. U mnie kanapki domowej roboty. Bartek zapomniał zrobić swoje obowiązki. Zrobili to za niego. Ja zapomniałem raz. Tydzień kary. Bartek dostał samochód, jak miał 17 lat. Ja skończyłem 17 lat w zeszłym miesiącu. Dostałem miesięczny bilet na autobus. Zeszły czwartek był punktem krytycznym. Dostałem się do letniego programu na uniwersytecie 3 godziny drogi stąd. Pełne stypendium. Tylko 30 studentów wybranych w całym kraju. Pracowałem nad podaniem przez całe miesiące. Kiedy powiedziałem im przy kolacji, mama się uśmiechnęła i powiedziała: to świetnie, kochanie. A potem natychmiast odwróciła się do Bartka, żeby zapytać o jego uczelniany mecz koszykówki. Tata nawet nie podniósł wzroku z nad telefonu. Po prostu tam siedziałem. Bartek gadał o jakimś rzucie, który trafił, a mama się śmiała. A tata w końcu podniósł wzrok, ale tylko żeby zapytać Bartka, czy potrzebuje nowych butów do koszykówki. Nikt nie zadał mi ani jednego pytania o ten program. Nie o to, co będę studiował. Nie kiedy się zaczyna. Nic. Coś we mnie pękło. Położyłem widelec tak mocno, że brzęknął o talerz. Wszyscy przestali mówić. Czy wy w ogóle mnie kochacie? Zapytałem. Mama zbladła. Co? Oczywiście, że tak. Czemu pytasz? Więc powiedziałem im wszystko. Wyciągnąłem telefon i przeczytałem z mojej listy. Impreza Bartka kontra moja. Sprawa z laptopem. Każde pojedyncze zawody debat, które przegapili. Jak przejechali 6 godzin, żeby oglądać Bartka grającego w turnieju piłkarskim, ale nie chciało im się jechać 3 godzin, żeby zobaczyć mnie w finałach wojewódzkich. Samochód, świadectwa, każda pojedyncza rzecz, którą zbierałem przez 4 lata. Tata próbował przerywać. Dramatyzujesz. Traktujemy was oboje tak samo. Dosłownie kupiłeś mu samochód, powiedziałem. Ja dostałem bilet autobusowy i powiedziałeś mi, że korzystanie z komunikacji miejskiej buduje charakter. To co innego. Bartek potrzebował go do pracy. Aplikowałem do 7 prac. Wszystkie odmówiły, bo nie mam niezawodnego transportu. Ale jasne, to co innego. Mama zaczęła płakać. Nie zdawaliśmy sobie sprawy, że tak się czujesz. Nigdy nic nie mówiłeś. Nie powinienem musieć, powiedziałem. Powinniście po prostu kochać mnie tak samo, jak kochacie Bartka. Ale nie kochacie. Nigdy nie kochaliście. Bartek wyglądał na niezręcznego. Stary, to nie fair. Oni cię kochają. Kiedy są moje urodziny, zapytałem go. Zamilkł. Nie wiedział. Ja wiedziałem jego. 14 czerwca. Nigdy ani razu nie pamiętał moich bez przypomnienia od mamy. I widziałem na jego twarzy w tym momencie, że nie ma pojęcia. 9 października powiedziałem, jakbyś się zastanawiał. Wstałem od stołu, poszedłem do pokoju, zamknąłem drzwi na klucz. Słyszałem, jak rozmawiają na dole, ale nie mogłem zrozumieć słów. Koło północy mama zapukała. Nie odpowiedziałem. Wsunęła kartkę pod drzwi. Nie przeczytałem jej. Następnego ranka na kuchennym blacie leżała koperta z moim imieniem. W środku był czek na 6000 złotych i notatka od taty na samochód. Przepraszamy. Powinniśmy byli lepiej. Mama zrobiła moje ulubione śniadanie. Naleśniki z czekoladowymi kawałkami. Robiła je tylko przy specjalnych okazjach, a teraz zrobiła ogromny stos. Oboje siedzieli przy stole, kiedy zszedłem. Tata wyglądał, jakby nie spał. Chcemy usłyszeć o twoim programie, powiedział. Opowiedz nam wszystko. Więc opowiedziałem.